Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie.
Hej!
Dzisiaj, jak widzicie, nie sama, a z gościem specjalnym, czyli z Gosią z kanału House of Makeup.
Dzień doberek.
Nie nagrywałyśmy już kilka ładnych miesięcy, chyba ostatnio w zeszłym roku?
Tak, ale mam wrażenie, jakby to kilka lat było.
Tak, dokładnie. Także dzisiaj musimy to nadrobić. Także równolegle na kanale Gosi pojawi się film taki <laughs> bardzo śmieszny, gdzie malujemy się bez żadnego lusterka. A teraz wymienimy się kosmetyczkami. Ja wybrałam, słuchaj, dla Ciebie tam kontrowersyjne produkty, bardzo kolorowe, także zobaczymy, czy będziesz tak samo...
Okej. A ja wręcz przeciwnie.
<laughs> To też kontrowersyjnie jak dla mnie.
<laughs> Też kontrowersyjnie, dokładnie.
Więc zobaczymy, co z tego powstanie. Jeżeli macie ochotę zostać z nami, przeżyć tę przygodę, to zapraszamy.
Zapraszamy.
Czyli następuje teraz oficjalna wymiana kosmetyczek.
Symboliczne przekazanie dóbr.
<laughs> Tak, proszę bardzo.
Bardzo proszę. O matko, mam wrażenie, że moja jakaś taka mała.
<laughs> No, tu się dzieje, tak.
Tutaj to się dzieje dopiero. <laughs> Pełno skarbów.
Możesz ćwiczyć tak mięśnie.
Okej.
I co, zacznijmy może od oka, bo może wyjdziemy później na jakiś obiad, więc będziemy kontrolować sytuację, ewentualnie wetrzemy.
Z przyjemnością. Jest. Ale fajnie. Ale ile ty masz tutaj tych rzeczy?
No tak, wzięłam, wiesz, pół domu. <laughs>
Wow! No widzę właśnie. Ja szczerze mówiąc w mojej kosmetyczce stawiam na minimalizm, ponieważ lubię się tak szybciutko pomalować.
Tak.
Ale też będzie jeden mały akcent kolorystyczny właśnie po jednym z moich ostatnich odcinków. Mam nadzieję, że Ci się spodoba.
Okej, jestem bardzo ciekawa. I zacznijmy, tak jak wspomniałyśmy, od makijażu oczu. I widzę, że dałaś mi bazę z Inglota, którą chciałam już dawno przetestować.
Tak jest. Jeszcze jej nie próbowałaś?
Nigdy jeszcze.
No, kochana.
I już tak jestem, za każdym razem przechodzę obok tego Inglota i sobie myślę, wejść, nie wejść.
Będziesz zachwycona.
Na pewno nadejdzie dzień, kiedy przetestuję ją u Gosi i wtedy dopiero kupię. Więc dzisiaj nadchodzi ta wiekopomna chwila.
Koniecznie. Tak, i dla mnie moja wielkopomna chwila nastąpiła w momencie, kiedy Marietta mi ją poleciła. Polecamy Cię, Marietta, kochana, serdecznie.
A
I ja używałam do tej pory bazy Urban Decay, Too Faced i Marietta zawsze mi mówiła, sprawdź tą bazę, zobaczysz.
no właśnie.
I ja tak myślałam, no nie wiem. I odkąd ją przetestowałam, to cienie zupełnie inaczej wyglądają, są o wiele trwalsze.
A ja mam dla Ciebie w ogóle bazę P.louise, która też jest takim kultową bazą.
O!
Nie wiem, czy kiedykolwiek ją testowałaś.
Też nie.
Zaraz ją może znajdziemy, bo zanurkuję, poczekaj. Jest, wzięłam, bo już się tak pochwaliłam, bałam się, że wiesz.
Okej, fajnie, nie testowałam tej bazy jeszcze, więc bardzo chętnie sobie przetestuję. I widzę, że tutaj przygotowałaś dla mnie, albo dla siebie, neonki.
Tak, słuchaj, wzięłam zarówno neonowe, jak i pastelowe paletki Hudy. Nie wzięłam nic beżowego, nic brązowego.
Super. No i
Takie wyzwanie na dzisiaj.
Ada ma 6 palet cieni w kosmetyczce, chciałam Wam powiedzieć. Ja mam jedną. <laughs>
Bo ja lubię teraz kolorowe makijaże. Latem bardzo lubię tak na szybko nawet nałożyć coś kolorowego.
Super.
I faktycznie z tego korzystam nawet na co dzień.
Ekstra. Bardzo fajnie.
I u mnie albo króluje minimalizm, czyli w ogóle nic na powiekę nie nakładam, albo jak już to właśnie coś takiego kolorowego, żywego.
Okej, a widzę, że ta baza P. Louise ma troszkę kolorku, prawda?
Tak, ona nawet powiem Ci, że ma więcej niż troszkę. To jest taki mocno napigmentowany nawet korektor, tak bym to porównała.
Okej. No właśnie takie mam wrażenie.
O, a jeśli chodzi o tego Inglota, to on z kolei w ogóle nie ma koloru, prawda?
Tak, on jest całkowicie transparentny.
Okej, dobra.
Więc przejdę teraz do paletki, którą przygotowała dla mnie Gosia. O, i to jest paletka, którą też chciałam kupić z Twojego polecenia, bo widziałam w jednym z filmów, znaczy pewnie polecałaś nawet więcej, ale właśnie testowałaś tę paletkę i byłaś nią zachwycona.
O! Ja ją kocham. Tak.
I widać po zużyciu, że tutaj jest lubiana.
Tak, ja ją uwielbiam. Ciekawe, czy będą zakupy po dzisiejszym odcinku, czy obydwie pójdziemy.
No właśnie.
Ale paletę tą kocham, naprawdę.
I zacznę od matowego beżu. Jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi. No powiem Wam, że tak dziwnie mi się maluje po tej powiece, która jest transparentna, bo zawsze jestem taka przyzwyczajona, że ona jest już wyrównana, ale o tyle fajnie ta baza łapie ten matowy beż, że tak jakby działa tak korektor.
Odzwyczaiłaś się? No proszę, to fajnie, że już pierwsze wrażenie masz dobre.
Tak się super, tak, bardzo, bardzo fajnie się przyklejają te cienie.
Okazuje się, że dzisiaj znów będziemy makijażowymi przeciwieństwami i ja z kolei zrobię sobie kolorowy makijaż i to chyba w macie.
Wow!
Tak, i zacznę sobie właśnie od tego oranżu, który nałożę sobie na powiekę ruchomą.
Dobrze, ale jestem podekscytowana.
Ja też, ale piękny kolor.
Ciekawe, czy Ci się sprawdzi. Ja z kolei zacznę tak po gosiowemu, <laughs> czyli nałożę teraz błyszczący cień.
Ślicznie.
Czyli ten, bo widzę, że tutaj go często używasz i jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na powiece.
Ja go uwielbiam. Tak, on jest świetny.
Także wklepię go środkowym palcem, bez tutaj żadnych podtekstów <laughs> oczywiście. No powiem Ci, że robi wrażenie.
Ja go uwielbiam, naprawdę. On tak pięknie się błyszczy. On jest cudowny.
Super do ślubnych makijaży.
Tak.
Podoba mi się w tej palecie, że ona jest podzielona na cieplejsze i na takie chłodne, różowe tony, więc każdy znajdzie coś dla siebie i ja chyba dzisiaj pójdę, przez to, że mam taką sukienkę, w coś chłodniejszego.
Tak. To prawda. Mhm.
To będzie się fajnie tutaj komponować.
Od razu mówię Ci z doświadczenia, że na przykład właśnie ten brzoskwiniowy odcień wypada jednak troszkę bardziej pomarańczowo na powiece, więc też musisz tutaj wziąć to pod uwagę.
Okej. Dobra.
A ja z kolei nałożę sobie ten kolor, który jest właśnie takim pięknym, chłodnym różem, bardzo mi się podoba i będę nim przyciemniała swój makijaż.
Kiedy ostatnio robiłaś taki kolorowy?
Wiesz co, powiem Ci, że całkiem niedawno, wydaje mi się, że jakiś miesiąc temu, tak mnie naszło i przyznaję Ci, że właśnie te wakacyjne dni, jak jest ładna pogoda, trochę tak wyzwalają.
Inspirują i wyzwalają duszę artysty.
Tak jest w człowieku chęć dokładnie zrobienia takiego kolorowego makijażu, więc powiem Ci, że całkiem niedawno.
No faktycznie, on się w kolorze różni, ale bardziej podoba mi się to, jak wygląda na powiece niż w palecie.
Tak.
Bardzo ładnie.
Bardzo mi się ten kolor podoba. Wymaga to troszkę podziubania z nim, bo jednak ta paleta napigmentowaną jest, ale powiem szczerze, że bardzo mi się ten kolor podoba.
Tak. W ogóle jak Ci pasują te kolory, super.
No.
Ja przyciemnię ten makijaż, ale nie najciemniejszym brązem, ale w ogóle lubisz ten brąz z tej paletki? Czy on ma taki ton?
Uwielbiam, on jest wspaniały, naprawdę.
Okej, to sobie pomieszam te dwa i będę delikatnie wzmacniać.
Bardzo fajnie się te cienie łączą. Powiem Ci, że jestem pod wrażeniem.
Tak, no ona jest tak intuicyjna, powiem Ci szczerze, że właśnie samo się maluje, w pracy z klientkami jest bardzo przydatna, naprawdę warto tą paletę mieć, ponieważ porządne nudy są na wagę złota, bym powiedziała.
Samo się maluje w ogóle. Tak, i też właśnie szybko się pracuje przez to, że nie jest ani przepigmentowana, ani też nie za mało napigmentowana.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tutaj ten pigment jest na naprawdę dobrym poziomie i można sobie śmiało ten kształt zbudować, ale też nie ma problemu z rozcieraniem. Ja sobie tym jaśniejszym różem jeszcze troszkę porozmazuję te cienie.
A ja przejdę do eyelinera, bo widzę, że przygotowałaś mi, miniaturkę Kat Von D.
Tak. Wiesz co, tutaj przyznaję, że wzięłam Ci właśnie miniaturkę. Ona jest całkowicie nieużywana, więc możesz sobie ją śmiało użyć i zachować, ponieważ ja mam ten liner, a bardzo go lubię, wiesz, on jest świetny, nie wiem, czy używałaś.
Ja mam z nim taką relację nie do końca, ale to też wiesz, początkowo on u mnie dobrze działał, tylko właśnie później szybko się wypisuje, także raczej nie powinno być z nim żadnych problemów w tym momencie.
Okej. A, rozumiem. Ale wiesz co, to jest niesamowite, bo właśnie u mnie to jest jeden z takich trwalszych <laughs> i takich, który właśnie cały czas, kiedy bym go nie użyła, to cały czas jest właśnie taki fajnie świeży.
Mhm.
I to samo mam właśnie z tym brązowym, którego używam.
Na pewno jest bardzo precyzyjny, tego mu nie można odmówić.
Tak jest, aczkolwiek ja cały czas nie mogę jakoś przyzwyczaić się do tego, że Kat Von D nie ma w marce Kat Von D, no nie?
O właśnie. Ja chyba pójdę dzisiaj też w graficzną kreskę, tylko zrobię, wiesz, taką jeszcze tutaj na załamaniu.
Nie może być. <laughs> Za spokojnie, nie?
<laughs> Tak, no nie może, to już by było po prostu.
<laughs> Mi do tego makijażu też aż prosi się o kreskę i znalazłam u Ady eyeliner z atomówkami. To jest chyba Inglot. Tak, Inglot.
Mhm.
No nie używałam go jeszcze, więc fajnie będzie przetestować. Lubisz go?
Lubię go, ale zawsze używam jeszcze Duraline, żeby go rozcieńczyć i też tutaj jest.
A, okej, ekstra.
Ja to słuchajcie, na wdechu.
Tak.
<laughs> Robię tę kreskę tutaj graficzną, jeszcze wiecie, prawa to pół biedy, gorzej będzie z lewą, żeby to było symetryczne, ale może mi się uda.
Wiem, przy kreskach się często nie oddycha.
Tak. Kreski gotowe, trochę mnie poniosło osobiście, <laughs> ale no, trzeba było trochę zaszaleć, ty z kolorem, ja z kreskami.
Fajnie. Oczywiście.
Przykleiłyśmy sobie też rzęsy w międzyczasie.
Nawet jest wiatru troszkę od nas.
I słuchajcie, przechodzimy do makijażu twarzy.
Podkładu, tak jest.
Tak jest. I co? Zacznijmy od podkładu, czyli ja mam tutaj Bobbi Brown.
Bobbi Brown.
Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego i on ma SPF 40.
Powiem Ci, kochana, uwielbiam.
Wow! Nie wybiela?
Tak, masz tu... Nie, właśnie o to chodzi, że nie. On jest tak wspaniały. To jest podkład, który wręcz tak mięsiście układa się na twarzy. Daje przepiękny blask.
Ekskluzywne opakowanie w ogóle.
Jest ekskluzywne, prestiżowe. Krycie ma średnie, nie mogę powiedzieć, że tego krycia nie ma. Naprawdę możesz sobie fajnie tutaj cerę zbudować.
I to jest kolor Sand.
Tak jest.
Tak, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Jak na tak lekkie krycie, to powiem Ci szczerze, że on się utrzymuje naprawdę fajnie.
O, to będzie fajny kolor.
A u Ciebie znalazłam podkład Too Faced Born This Way.
Tak, nie wiem, czy go używałaś, ale ja wróciłam do niego po latach Jestem ciekawa, czy używałaś go pewnie też, no.
Okej. Tak, ja go używałam też lata temu, więc fajnie będzie sobie odświeżyć pamięć na jego temat.
Właśnie, bo byłam ciekawa, czy wiesz, ta formuła będzie mnie tak samo zadowalać jak kiedyś, bo go bardzo lubiłam.
No właśnie, zobaczyć, czy nadal go lubię, ale kiedyś naprawdę dosyć często go używałam i tutaj ja mam odcień Seashell.
I jest całkiem ciemny, dlatego że ja kupowałam go pod kątem samoopalacza. Więc chyba nawet trafiłam, słuchaj, dzisiaj swoim kolorem względnie.
Jasne. No, a powiem, wiesz co?
Może jest trochę za różowy.
Ale powiem Ci jako ciekawostkę, że ja ostatnio też mniej samoopalacza używam. Jest to mała przemiana u mnie.
O.
Lepiej się tak czuję, ale wydaje mi się, że ten kolor jest taki idealnie, ponieważ i tak szyję mam troszeczkę ciemniejszą, gdzieś tam mnie złapało na rowerku czy coś, więc fajnie będzie tak o pół tonu przyciemnić sobie buzię.
Mhm.
Ale ten zapach jest bardzo charakterystyczny dla Too Faced, prawda?
Tak. Ale ja bardzo lubiłam efekt, jaki dawał i później jakoś zapomniałam o tym podkładzie. Pojawiało się milion innych na moim makijażowym horyzoncie.
Aha.
I dopiero teraz tak naprawdę miałam okazję go przetestować ponownie i powiem Ci, że moje jakieś takie potrzeby zaspokaja nadal.
Tak, bo on jest taki delikatny, jest taki cieniutki, ale jest kryjący.
Mhm.
A jak u Ciebie wrażenia?
Powiem Ci, że też jest taki dosyć delikatny ten podkład, ale dobrze kryje.
Tak.
Całkiem sobie nieźle poradził z jakimiś takimi pomaseczkowymi przygodami na mojej twarzy.
Mhm.
I fajny. Nawet ten kolor jest może ociupinkę dla mnie za żółty, ale nie ma, ja to wybronię.
Troszeczkę. Mhm. Jasne. Ja się czuję super w tym podkładzie, wiesz? Naprawdę.
Ja w tym twoim też. Bardzo fajny.
Szacuneczek.
Tak, potrzebuję tylko odrobinę więcej krycia na niedoskonałościach i pod oczami, więc przechodzimy do korektora.
Okej. Jasne. Wspaniale, ale się cieszę, że ten przetestuję. Przepraszam, że tak wtrącę, ale ja testowałam raz na moim kanale ten korektor w za ciemnym kolorze. Strasznie mi się spodobał, ale był za ciemny i nie kupiłam od tamtej pory.
A zobaczymy, czy ten będzie dobry, bo jakby co, to jeszcze jest tam jeden trochę ciemniejszy, bo ja czasami, wiesz, mieszam.
Okej, ale sprawdźmy.
A ja z kolei mam tutaj High Coverage z Sensique w kolorze, nie wiem jakim.
To jest jedynka, wiesz, bo on się starł.
Jedynka.
To jest jedyneczka.
Okej, dobra.
Ale wiesz co, chyba ten kolor będzie super dla mnie.
O, widzisz. Dla mnie ta jedynka jest taka dosyć, jak na jedynkę generalnie, jest dosyć ciemna, prawda?
Tak, to prawda, wiesz co?
Jest coś jeszcze jaśniejszego, czy nie?
Wiesz co, z tego co wiem, to gdzieś tam Daniel podobno oznajmiał, że ma być jeszcze jaśniejszy kolor, bo wiele osób się pytało o to, ale ja nie wiedziałam, żeby nowe kolory się pojawiły, ale uważam, że warto, ponieważ zgadzam się w pełni, że ta jedynka jest naprawdę ciemna.
No wcale nie jest tak, właśnie.
A korektor sam w sobie naprawdę uwielbiam, bo jest naprawdę świetnie kryjący.
Korektor bardzo mi się sprawdza, muszę Ci przyznać.
Ja go uwielbiam, naprawdę.
Fajnie, pod oczami jedna warstwa już tak mnie satysfakcjonuje. Myślę, że więcej nie będzie mi potrzeba.
Wystarczy, bardzo ładnie wygląda.
To co? Przejdźmy do pudrowania.
Teraz się pudrujemy.
Tak, i ja mam tutaj nowość w ogóle dla mnie i to jest Nude by Nature, taka marka.
Tak, nie używałaś jeszcze tego pudru.
Zupełnie w ogóle pierwszy raz słyszę.
Jest wspaniały. <laughs> Same wspaniałe.
Translucent Loose Finishing Powder. I on ma tak jakby lekko beżowy ton, więc fajnie będzie wybielał.
Tak. Tak, ale powiem Ci, że on się tak też fajnie nosi. On jest taki mięciutki.
Właśnie wygląda na taką lekką satynkę, co?
Tak. Nie dodaje krycia, jednocześnie ma piękne opakowanie, a ja jestem estetką, uwielbiam takie rzeczy.
Natomiast u Ciebie też znalazłam puder, którego ja nie używałam, czyli Miyo Transparent Finish Silky Loose Powder.
Tak. Tak, z tym, że przygotowałam Ci takie dwie opcje, bo to jest puder raczej matujący, chociaż nie aż taki, wiecie, skrajnie matujący.
Okej.
Natomiast jakbyś chciała sobie dodać trochę życia, to mam jeszcze taki High Glass Finishing Powder.
Okej. On mi się tak nie sprawdził.
Nie sprawdził Ci się?
Nie. Powiem Ci szczerze, że u mnie on niestety zrobił takie troszkę błotko, więc jak to...
Błotko, no zobaczymy. Wiesz co, ja Ci polecam nałożyć go już ostatecznie na puder transparentny.
Okej.
Może akurat kliknie.
Może kliknie.
A wiesz, na boki twarzy na przykład. A co tam Ci zrobił za dramat?
No właśnie, wiesz co, miałam wrażenie, że mam taki, tak, zważony makijaż, wiesz?
Tylko nim się pudrowałaś, czy jeszcze czymś? A, no to wiesz co, nie, jego solo raczej nie polecam.
Raczej nie polecasz. Dobrze. No to co? To teraz trzeba się troszkę wymodelować. Co ty na to?
Tak, myślę, że...
Widzę, że masz tutaj bronzerek Afektu.
Tak, bardzo mi się sprawdza. Ciekawa jestem, czy w ogóle przy Twojej karnacji on będzie dawał jakikolwiek efekt.
Wiesz co, ja ostatnio lubię takie delikatniejsze, więc myślę, że to jest super pomysł.
Ja mam tutaj Hean Coconut Modeling Palette.
Tak. I z kolei powiem Ci tak, ja tą paletkę mam ze sobą, trochę ją używam, bo ją niedawno kupiłam.
Chyba ten będzie lepszy dla mnie, ale dosyć ciemne te bronzery.
Właśnie one są trochę za chłodne, więc tutaj staram się użyć, żeby uspokoić moje wyrzuty sumienia, że znowu kupiłam coś wzrokowo, a jest to dla mnie nie do końca dobry produkt.
A
Ciekawa jestem, jak sprawdzi się u Ciebie, dlatego też go nie wyjmowałam, ponieważ dla mnie jest trochę za chłodny, ale może się okazać, że dla Ciebie będzie lepszy.
ja lubię generalnie chłodne bronzery, o ile nie są takie wręcz fioletowe, ale na razie on nie wygląda źle.
Jasne. O, ten efekt też bardzo ładnie.
Afekt jest wręcz taki lekko ciepły w tonie, mam wrażenie. Taki neutralno ciepły, na u mnie nawet wypada ciepło. Nie wiem jak...
No dla mnie super.
I co? Kontynuujemy teraz dolną powiekę.
Zdecydowanie. Ja teraz z tej paletki zielonej użyję sobie tej brzoskwinki, ponieważ chcę, żeby dół już był trochę delikatniejszy. I wiesz co, na środek sobie wymyśliłam pigment, bo masz tutaj sporo ładnych pigmentów.
Tak, specjalnie dla Ciebie powiem, że lubisz pigmenciki.
Uwielbiam. I jako że górę mam właśnie w macie, to dół sobie troszeczkę rozświetlę.
Ale jak Ci fajnie w ogóle w tym makijażu.
No ja raz na jakiś czas mam ochotę się tak wyszaleć.
Tak?
Także makijaż.
Ja oczywiście kontynuuję z paletką. Bardzo mi się ta paleta Too Faced podoba. Chyba ją kupię, bo tak, ona ma zarówno chłodne, jak i ciepłe kolory i fajnie mi się sprawdzi nie tylko na mnie, ale też na klientkach.
Naprawdę będziesz zadowolona.
Chyba też używasz jej na klientkach często, co?
Tak, zdecydowanie. To jest paleta, która właśnie bardzo sprawdza się w takich użytkowych makijażach. Jest bardzo trwała, bardzo elegancka, także jest poleconko. A ja, słuchajcie, znalazłam ładny pigment Famme Fatale i nie będę ukrywać, wybrałam go ze względu na nazwę Słodka Barbie. Wchodzę w to.
To tak dzisiaj to jesteś 100% ty.
Tak jest. Ależ to piękne.
Były tak.
Przepiękny, naprawdę. Zobaczcie, jak pięknie się mieni.
U mnie dolna powieka już gotowa, ty widzę kończysz.
Tak.
Ja przejdę już do różu i mam tu Kobo Luminous Baked Color w kolorze 321.
On jest taki lśniący.
I on jest taki opalizujący chyba delikatnie.
Tak jest.
O, taki troszkę kosmiczny, fioletowy nawet lekko.
Pokaż. Ojej, jak ci ślicznie. Ty pięknie wyglądasz w takich kolorach.
No bo mam chłodną karnację.
Pięknie, naprawdę.
<laughs>
No dobra, i zobaczmy, jaki, kochana, ty masz dla mnie różyk.
Mam Bell, słuchaj, nie wiem, czy go kiedykolwiek testowałaś, ten konkretnie, bo ja byłam w szoku.
O, wiem, który to jest, ale tego konkretnie nie używałam.
Świetnie w ogóle mi się sprawdza, uwielbiam go i teraz używam namiętnie codziennie.
Ale on też jest taki lekko satynowy, prawda? Lekko błyszczący.
Tak, tak, i też lekko opalizuje. Ja już przejdę do rozświetlacza, użyję po prostu z tego z paletki Hean.
Ale jaki ładny, a ja tego nie używam jeszcze tego koloru.
No właśnie, zobacz.
Wow, jaki taki delikatniusi, naprawdę, ledwo widoczny, ale daje właśnie taki bardzo subtelny efekt.
Tak. Rozświetlacz z Hean widzę, że ma taką dosyć solidną podstawę kolorystyczną i trochę może rozjaśniać, ale po prostu trzeba troszeczkę lżejszą ręką.
Tak. No ciekawa jestem, jak ocenisz tą paletkę. Ja właśnie ją tak używam, jest okej, ale jeszcze nie umiem powiedzieć, że jest jakaś taka super.
Powiem Ci, że bronzer do mojej karnacji ok, ale już przy cieplejszych bym nie korzystała.
Właśnie, właśnie tak się czułam. Tak, rozświetlaczyk widzę, że Fenty wjechało.
Fenty. Chyba tylko Fenty Ci przygotowała. A nie, jeszcze mam, wiesz co, z Inglota taki efekt tafli dający, więc możesz sobie wybrać, bo...
Ależ... O! To ja idę na Inglota. <laughs> Też atomówkowy.
Tak, bo bardzo go lubię, a nie wiem, czy testowałaś, bo wiem, że kiedyś testowałeś te J-Lo,
Tak, uwielbiałam je. One były wspaniałe.
ale one już są chyba wycofane.
Tak, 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 tak.
Więc w ogóle powiesz mi, czy to jest jakkolwiek podobne do tego z J-Lo, czy... Znaczy na pewno J-Lo jest bardziej szampańsko-złota, to jest chłodniejsze.
Tak, to jest na pewno chłodniejsze, ale muszę Ci powiedzieć, że ja w ogóle lubię takie sypkie rozświetlacze, a trochę ich brakuje na rynku, wiesz? Dlatego, że one dają właśnie taki fajny efekt tafli. Można na pewno zbudować mocniejsze rozświetlenie. Uwielbiam takie sypkie rozświetlacze na ciele. Ja często na sesjach zdjęciowych dodawałam je sobie do balsamu i to wtedy tak fajnie wyglądało.
No właśnie, i są wielofunkcyjne.
Tak jest, ten wygląda naprawdę super, mocniejsze glow na dzisiaj, więc jeszcze troszeczkę poleci na dekolcik.
Czas na usta, ja już spoglądałam na tę kosmetyczkę i widziałam tam taki ostry róż.
Najwyższy.
<laughs> I powiem Ci, że myślę, że całkiem fajnie się to dzisiaj wpasuje.
Aha. <laughs> Powiem Ci tak.
Zobaczymy, jak akurat z pigmentacją tego koloru, bo ja znam tę formułę, ale chyba tego nowego różu jeszcze nie używałam. A Ty?
Ja go używałam. Ten kolor wylądował w mojej kosmetyczce też po jednym z ostatnich odcinków, ponieważ tak mi się ta pomadka dobrze nosiła. Nie wysuszała moich ust, a u mnie to jest rzadkość i utrzymała się po prostu niebiańsko, więc mam nadzieję, że Tobie się ten kolorek również spodoba. On się nazywa jakoś tak fajnie.
Tu jest na dole.
To jest I Speak Up.
I Speak Up, dokładnie. I tutaj widzę, że też macik z Twojej strony, semilaczkowy.
Tak.
Natural Beauty.
Tak, widzisz, tak dobrałam Ci kolorowe cienie, ale o ustach już pomyślałam, żeby nie szaleć, żeby była równowaga.
Elegancko. A to jest też ciekawe, bo ja nigdy nie używałam do tej pory pomadek Semilaka. To jest mój pierwszy raz, ale kolor jest po prostu śliczny.
O, widzisz.
O, jaki piękny ten kolor, ale jak ona się fajnie nakłada.
Makijaże gotowe.
Tak!
Jesteśmy w takich niecodziennych jak na nas makijażach, ale nadal wydaje mi się, że mieszczą się w konwencji makijaży glamour. Co o tym myślisz?
Ty wyglądasz przepięknie, bardzo mi się podoba.
Ty też i w ogóle jak fajnie wyglądasz w tych różowo-fioletowych tonach. Powinnaś się malować tak częściej.
Widzisz? Ale wiecie, co jest najlepsze? Że pomimo tego, że jakby przygotowałyśmy dla siebie przeciwne kosmetyki, to zauważcie, że każda z nas przemyciła tutaj siebie, bo Ada ma neutralny makijaż, ale zrobiła sobie mocniejszą kreskę. Ja nawet w kolorach nałożyłam sobie róże, nałożyłam sobie właśnie takie barwy, w których dobrze się czuję, więc fajnie wyszedł ten dzisiejszy odcinek, ponieważ pomimo tego, że miałyśmy inne kosmetyki, są to inne niż na co dzień makijaże, to i tak każda z nas jakby przemyciła tutaj swoją osobowość, także super.
Jak się czujesz w tych kolorach?
Ekstra! Bardzo mi się podobają. No w ogóle to jest bardzo udany test. My się śmiałyśmy, słuchajcie, z Adą, że fajnie, bo ja jakby trochę zeszłam z opalenizny, Ada jest lekko bardziej opalona, więc łatwiej nam jakby te kosmetyki sobie zaprezentować.
Tak. Dobrać, więc podkładowo fajnie nam się to zgrało dzisiaj, ale generalnie powiem Ci, że ja raczej nie mogę powiedzieć nic złego na temat dzisiejszego makijażu.
Tak. Ja też nie.
Mogę spokojnie tak wyjść do ludzi i nie będę się wstydzić.
Tak. Moim hitem jest pomadka i pigment na dolnej powiece, więc to na pewno sobie kupię.
Tak, ja z kolei widzę, że moja pomadka jeszcze by wymagała może odrobinki więcej czułości, bo jest jednak intensywnym kolorem.
Mhm. Jest pięknie, jest pięknie, naprawdę.
<laughs>
<laughs>
Bo wiecie, jak to jest z ciemnymi pomadkami. Ale jestem mega zachwycona tą paletką Born This Way. Naprawdę.
Ja też ją kocham.
Koniecznie muszę ją kupić, bo jest bardzo uniwersalna. Jedna z najbardziej uniwersalnych paletek, jaka chyba istnieje w ogóle.
Tak, mimo że to są właśnie takie uniwersalne kolory, to też da się z nimi poczarować, fajnie pracują.
No i to kolejna niby neutralna paletka, ale jednak można zrobić to trochę inaczej, a może w taki sposób, który jest właśnie dopasowany pod wiele różnych karnacji.
Tak. Zdecydowanie. Czas pomału się żegnać.
Tak.
Nie jest to łatwe, ponieważ trochę czekałyśmy na ten wspólny odcinek i fajnie jest, tak, dokładnie, w końcu to robić.
Właśnie i ciężko jest przerwać, ale wszystko co dobre szybko się kończy i mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo na kolejnych nagraniach.
Z przyjemnością. Dajcie znać w komentarzach, jakie kolejne wyzwania, jakie odcinki mielibyście ochotę, żebyśmy zrealizowały.
Tak. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Koniecznie zajrzyjcie do Gosi, bo tam jest filmik z moim skromnym udziałem.
Zapraszamy.
Lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Buziaczki. Pa!
Mua, pa!